To zadanie będzie ściśle związane z czwartym rozdziałem, który już udało nam się rozwiązać. I teraz przypomnijmy sobie tylko, że promienie okręgów opisanych na trójkątach oznaczaliśmy dużą literką R. Więc zapiszmy od razu, że ten promień duże R jest o 4 cm dłuższy od promienia małego okręgu, czyli okręgu wpisanego w trójkąt. Więc mała literka R plus 4. Tak możemy opisać równaniem zależności między promieniami tych dwóch okręgów, opisanego i wpisanego. I teraz wiemy dodatkowo, że jest to trójkąt równoboczny. Więc znowu zaglądamy do czwartego rozdziału i w miejsce dużego R możemy wstawić 2/3 h. Natomiast w miejsce małego r wstawiamy 1/3 h. Rozwiązujemy takie równanie. Przenieśmy na lewą stronę 1/3 h, a zatem otrzymamy 2/3 h minus 1/3 h, to się równa 1/3 h. Usuwamy ułamek, mnożąc obustronnie takie równanie przez 3 i w ten sposób wyliczamy h. H jest równe 12 cm. Taka jest jednostka, więc zapiszmy ją sobie w nawiasie. Za chwilkę na ekranie końcowym pojawi się link do kolejnego przykładu i tam już policzymy pole tego trójkąta.